Łamańce z makiem. Łamańce z makiem to pyszne, kruche ciasteczka wykonane z bardzo łatwego przepisu, szybkiego w wykonaniu. Są one zanurzone w masie makowej, w której znajdują się klasyczne, świąteczne składniki jak bakalie, mak, miód, czyli wszystko, co jest pyszne, słodkie i kojarzy się ze świętami. Aby przygotować łamańce z makiem, musimy podzielić to na dwa etapy. Na przygotowanie kruchych ciasteczek oraz masy makowej. Do przygotowania ciasteczek potrzebujemy następujące składniki: mąkę, margarynę, cukier puder, jajko i odrobinę soli. W pierwszej kolejności przesiewamy mąkę za pomocą przesiewacza. Dodajemy jajko oraz ucieramy masło, konkretnie margarynę, którą wcześniej należało schłodzić w lodówce. Łatwiej się wtedy uciera. I te trzy składniki i odrobinę soli dodajemy jeszcze. Te trzy składniki mieszamy najlepiej ręką i wyrabiamy masę. Masę, ciasto, z którego później po rozwałkowaniu wytniemy nasze łamańce. Dokładnie ugniatamy, aby powstało elastyczne ciasto. Następnie musimy wałkować to ciasto na mniej więcej półcentymetrową grubość. Im grubsze, tym mniej kruche, im cieńsze, tym wręcz przeciwnie, bardzo kruche. No więc wałkujemy, posypujemy jeszcze odrobinę mąką. Następnie kroimy około 2-3 centymetrowe długie paski, z których będziemy wycinać nasze łamańce, czyli takie romby. No i układamy je na blachę, na której będziemy piec je w piekarniku. Na blachę dodaliśmy też folię do pieczenia spożywczą. Można też posmarować ewentualnie margaryną. Wstawiamy do piekarnika na około 10-15 minut w temperaturze 180 stopni. Do wykonania masy potrzebujemy mak, mleko, masło, miód, rodzynki, kandyzowane skórki z pomarańczy, migdały, figi, orzechy, herbatę, rum, my wykorzystaliśmy biały rum, cukier waniliowy oraz jajka i cukier.
Mak możemy wymoczyć w wodzie, żeby go przeczyścić. Następnie wrzucamy do garnka, gotujemy mleko i gorące mleko wlewamy do garnka z makiem, zalewamy do wysokości maku i w takiej zalewie z mleka będziemy gotować ten mak około 30 minut, aż zmięknie. Kiedy już jest miękki mak, możemy go przecedzić przez sitko, aby niepotrzebne mleko odlać. Następnie go za pomocą maszynki do mięsa musimy mielić około 2, nawet i 3 razy, aby zrobiła się taka miazga. Następnie wlewamy rum do herbaty i zalewamy rodzynki. Musimy moczyć rum w rodzynkach przez kilkanaście minut. W tym czasie możemy pokroić figi na niewielkie, czy to kostki, czy paski. To już jest dowolność. Możemy też pougniatać, pozgniatać orzechy oraz migdały. Lepiej to zrobić nożem, można też zrobić moździerzem. Następnie wrzucamy masło do garnka. Kiedy się roztopi, będziemy wrzucać poszczególne składniki. W tym garnku będziemy je właśnie dusić, smażyć. Najpierw wsypujemy mak, dokładnie mieszamy, aby połączył się z masłem, a następnie bakalie. Dodajemy jeszcze rodzynki, które się już wymoczyły w rumie i herbacie. Na koniec wlewamy miód. Teraz już są wszystkie składniki naszej masy. Dokładnie musimy ją pomieszać. I teraz przygotujemy jeszcze jeden istotny składnik. Dodajemy żółtko, tylko żółtko, cukier i cukier waniliowy i dokładnie ucieramy te trzy składniki. Powstanie nam biała piana, którą dodamy do masy, ale dopiero kiedy ona wystygnie. To jest bardzo istotne. To, co teraz ucieramy, dodajemy do masy makowej. Właśnie teraz dodajemy, ona już jest chłodna i mieszamy już ostatni raz naszą masę. Tak wyglądają łamańce, jest to efekt finalny, są pyszne, prezentują się wspaniale, świetnie będą wyglądać na świątecznym, wigilijnym stole. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Zobacz też inne przepisy świąteczne. Zapraszamy.